jedenaście pięć dwa. Leżenie przodem z podporem na przedramionach. Leżenie przodem z podporem na przedramionach jest idealną pozycją do pracy nad stabilizacją głowy, odcinka szyjnego i obręczy barkowej. Oporowanie ruchów odcinka szyjnego i głowy w tej samej pozycji jest bardzo skuteczne i bezbolesne. Oporowanie ruchów kończyn górnych pozwala na wzmocnienie mięśni nie tylko poruszającej się kończyny, lecz też mięśni barku i łopatki kończyny podporowej obciążoną pod ciężarem ciała. To również dobra pozycja do ćwiczenia mięśni twarzy i czynności przełykania. Przyjęcie pozycji. Pacjent może przejść do oporu, do podporu na przedramionach z wielu różnych pozycji wyjściowych. Jeśli pacjent nie jest w stanie przyjąć tej pozycji samodzielnie, proponujemy trzy sposoby ułatwienia przejścia do tej pozycji. Z leżenia bokiem, przez obrót z pozycji leżenia tyłem, z leżenia przodem. W przypadku ruchu wykonywanego wbrew sile grawitacji, oporuj koncentryczną pracę mięśni, na przykład przejście z leżenia przodem do podporu na przedramionach. Natomiast w przypadku wspomaganego siłą grawitacji oporuj ekscentrycznie pracę mięśni, na przykład przejście z leżenia bokiem do leżenia przodem z podporem na przedramionach. Ryc jedenaście dziewięć A E. Leżenie przodem z podporem na przedramionach A B. Przejście z pozycji leżenia przodem z wykorzystaniem oporowanych wzorców kończyn górnych C D. Przejście z pozycji leżenia przodem przez torowanie ruchu łopatki E. Stabilizacja. Stabilizacja. Jeśli pacjent czuje się bezpiecznie w danej pozycji, rozpocznij stabilizację przez zastosowanie aproksymalnego na łopatce z oporem w kierunku skośnym i rotacyjnym. Ważne jest, by pacjent był w stanie utrzymać w pozycji funkcjonalnej, łopatkę w pozycji funkcjonalnej. Nie pozwól na gar- garbienie tułowia. W celu ćwiczenia stabilizacji po osiągnięciu prawidłowego ustawienia głowy i odcinka szyjnego do tułowia zastosuj delikatny opór na głowie. Przydatna będzie technika rytmicznej mobilizacji. Jeśli pacjent nie może wykonywać, yy, wykonywać ćwiczeń izometrycznych, zastosuj stabilizację zwrotną. Ruchy. W pozycji leżenia przodem z podporem na przedramionach można wykonywać ćwiczenia głowy, odcinka szyjnego, górnej części tułowia i kończyn górnych. Opisaliśmy niektóre z tych ćwiczeń, jednak w, używaj swojej wyobraźni, by odkryć nowe ćwiczenia. Ruchy głowy i odcinka szyjnego, oporowanie, zgięcia, wyprostu i rotacji. Wypróbuj zwrotność ciągłą i kombinację skurczów izotonicznych.
Pozycja górnej części tułowia. Połącz ten ruch z rotacją głowy i odcinka szyjnego. Wykorzystaj zwrotność ciągłą, czyli wolną, i oporuj ruch łopatki lub łopatki i głowy. Przenoszenie ciężaru ciała. Przenieś całkowicie ciężar ciała na jedno przedramię. Wykorzystaj techniki kombinacji skurczów izotonicznych ze zwrotnością ciągłą, czyli wolną. Ruchy kończyn górnych po przeniesieniu ciężaru ciała na jedną kończynę oporuj wykonywanie dowolnych wzorców na drugiej kończynie górnej. Wykorzystaj kombinację skurczy izotonicznych, połączenia z czynnym ruchem zwrotnym wzorca antagonistycznego. Posłuż się stabilizacją zwrotną po stronie przenoszącej obciążenie ciężarem ciała. Pamiętaj, to pozycja czynna, pacjent nie powinien zawieszać się na obręczy barkowej. Jeśli pozycja ta jest przyczyną dolegliwości bólowych kręgosłupa, pod brzuch pacjenta należy podłożyć poduszkę. Ryc jedenaście dziesięć A D. Leżenie przodem z oparciem na przedramionach, stabilizacja i ruch, a reciprokalnie wzorce łopatek, oporowane przez głowę i łopatkę. C. Oporowanie głowy i uniesionej kończyny górnej. D. Oporowanie uniesionej kończyny górnej po przeciwnej stronie. jedenaście pięć trzy. Siad bokiem. To pozycja pośrednia pomiędzy leżeniem z siadem. Ciężar ciała jest przenoszony przez kończynę górną, dolną i tułów po tej samej stronie. Druga kończyna górna może być wykorzystana do podparcia lub wykonywania czynności funkcjonalnych. W celu poprawy funkcji pacjent winien nauczyć się mobilności w tej pozycji. Siad bokiem stanowi dobrą pozycję do ćwiczenia wzorców łopatki i miednicy. Kombinacja naprzemiennych ruchów łopatki i miednicy pozwala na mobilizację tułowia. Ćwiczenia wykorzystujące statyczne napięcie we wzorcach reciprokalnych pomagają w stabilizacji tułowia. Poniżej przedstawiamy listę czynności wykonywanych najczęściej w tej pozycji. Nie ograniczaj się tylko do poniższych przykładów, posłuż się własną wyobraźnią. Przyjęcie pozycji z leżenia bokiem, z leżenia przodem z podporem na przedramionach, z pozycji siedzącej, z pozycji klęku podpartego, ćwiczenia równoważne, ruch łopatki i miednicy, przenoszenie ciężaru ciała przez kończyny górne, wzorce kończyn dolnych, przesuwanie się, przejście do pozycji siedzącej, przejście do leżenia przodem z podporem na przedramionach, przejście do pozycji klęku podpartego. Ryc jedenaście jedenaście A B. Zmiana pozycji z leżenia przodem z podporem na przedramionach do siadu bokiem, oporowanie przenoszenia ciężaru ciała na stronę lewą. Ryc jedenaście jedenaście C E. Zmiana pozycji z leżenia przodem z podporem na przedramionach do siadu bokiem, oporowanie przez łopatkę i miednicę. Ryc jedenaście dwanaście A F. Siad bokiem, A C. Ruchy miednicy i łopatki. D. Koncentracja na czynności przenoszenia ciężaru ciała przez prawą kończynę górną. E. Oporowanie ruchu zgięcie, przywiedzenie lewej kończyny górnej i wydłużenia lewej strony tułowia. F. Wyprost, odwiedzenie stawu biodrowego. Ryc jedenaście dwanaście G H. Siad bokiem, przemieszczenie się w przód z pozy- w pozycji siadu bocznego.
jedenaście pięć cztery. Pozycja klęku podpartego. W pozycji klęku podpartego pacjent może wykorzystywać e, ćwiczenia tułowia, wykonywać ćwiczenia tułowia, stawów biodrowych, kolanowych i obręczy barkowej. Umiejętność przemieszczenia się po podłodze stanowi funkcjonalny powód wykonywania ćwiczeń w tej pozycji wyjściowej. Pacjent może przemieścić się do mebla czy do innego pokoju. Upewnij się, że mięśnie łopatki są na tyle mocne, by mogły przenieść ciężar głównej części tułowia. W czasie ćwiczeń w tej pozycji nie mogą pojawić się objawy bólowe w rejonie stawów kolanowych. Ponieważ w tej pozycji kręgosłup nie jest osiowo obciążony ciężarem ciała, praca w tej pozycji pozwala wykonywać różne czynności. W przypadku, gdy przyczyną dysfunkcji są dolegliwości bólowe kręgosłupa lub brak jego stabilizacji. Do poprawy stabilizacji stawów tułowia i kończyn wykorzystaj techniki stabilizacji zwrotnej i stabilizacji rytmicznej. Za pomocą kombinacji skurczów izotonicznych, dynamicznej zwrotności ciągłej, czyli wolnej, i kombinacji tych technik. Staraj się powstrzymać ruchy przesunięć we wszystkich kierunkach i trenuj obciążenia kończyn ciężarem ciała. Oporowanie czwo, czwo, oporowanie czworakowania zwiększa umiejętność pacjenta do łączenia ruchu ze stabilizacją. Podczas przyjmowania lub prowadzenia ćwiczeń w tej pozycji wyjściowej terapeuta oporuje indywidualnie łopatkę, miednicę i głowę lub łączy ze sobą oporowanie tych części ciała. Przyjęcie pozycji wyjściowej. Z leżenia przodem z podporem na przedramionach, z siadu bocznego, ćwiczenia równoważne, ćwiczenia tułowia, przesuwanie tułowia w przód i w tył, ćwiczenia kończyn górnych i dolnych, czworakowania do oporowania łopatek, miednicy, głowy. Terapeuta może też dodać opór, ruchy kończyn dolnych, ruch kończyn górnych. Ryc jedenaście trzynaście A E. Przejście do pozycji sklęku podpartego A C. Z leżenia przodem z podporem na przedramionach oporowanie miednicy. D. Z leżenia przodem z podporem na przedramionach pozycja pośrednia oporowanie miednicy. E. Oporowanie zgięcia odcinka szyjnego. jedenaście trzynaście Ryc. Przejście do pozycji klęku podpartego F G z pozycji siadu bocznego oporowanie miednicy. Ryc jedenaście czternaście A B. Ćwiczenia równoważne w pozycji klęku podpartego. Ryc jedenaście piętnaście. Pozycja klęku podpartego, skłon boczny tułowia. Ryc jedenaście szesnaście A C. Pozycja w klęku podpartego, przesuwanie tułowia w przód i w tył. Ryc jedenaście siedemnaście A B. Ćwiczenia kończyn górnych i dolnych w pozycji klęku podpartego. Ryc jedenaście osiemnaście A B. Czworakowanie z oporowaniem ruchów kończyn dolnych. jedenaście pięć pięć. Klęk prosty.
W pozycji klęku prostego pacjent ćwiczy tułów, stawy biodrowe i kolanowe. W czasie, gdy kończyny górne pozostają swobodne lub są wykorzystywane do podparcia, w procesie odtwarzania czynności ruchowych pacjent z pozycji klęcznej przechodzi do pozycji stojącej lub w klęku przemieszczenia się po podłodze w kierunku mebli czy łóżka. Jeżeli pacjent nie może ćwiczyć w pozycji klęcznej, na przykład ze względu na bóle stawu kolanowego, większość czynności może być wykonywana w pozycji siadu klęcznego lub siadu na piętach. W celu zwiększenia siły i poprawy stabilizacji tułowia można, oporując ruch łopatki lub miednicy, posłużyć się technikami stabilizacji zwrotnej lub stabilizacji rytmicznej. Dla zwiększenia siły, koordynacji i zakresu ruchu stawów biodrowych i kolanowych można ćwiczyć przechodzenie pomiędzy pozycjami klęku prostego i siadu bocznego. Posłużenie się techniką kombinacji skurczy izotonicznych na ćwiczenia pozwoli na ćwiczenie koncentrycznej i ekscentrycznej pracy mięśni. Przyjęcie pozycji wyjściowej z pozycji siadu bocznego lub siadu klęcznego, czyli na piętach, z pozycji klęku podpartego, ryc jedenaście dziewiętnaście A D. Przyjęcie pozycji klęku prostego A B. Przejście z siadu bocznego do klęku C D. Przejście z siadu klęcznego do klęku prostego, oporowanie miednicy. Ryc jedenaście dziewiętnaście. Przyjęcie pozycji klęku prostego E F. Oporowanie liftingu w lewo G. Klęk w celu przejścia z podłogi na wózek inwalidzki. Ryc jedenaście dwadzieścia A B. Przejście z pozycji klęku podpartego do pozycji klęku prostego. Ćwiczenia równoważne. Oporowanie łopatek i głowy, oporowanie miednicy, oporowanie miednicy i łopatek, oporowanie tułowia i głowy, oporowanie kończyn górnych w siadzie klęcznym. Ryc jedenaście dwadzieścia jeden A D. Stabilizacja w klęku prostym A. Oporowanie łopatek B. Oporowanie głowy i łopatki C. Oporowanie miednicy i łopatki D. Opór na mostku i głowie. Ryc jedenaście dwadzieścia jeden E F. Stabilizacja w siadzie klęcznym E. Wzorzec bilateralny asymetryczny kończyn górnych F. Wzorzec bilateralny kończyn górnych jedenaście dwanaście, jedenaście dwadzieścia dwa ryc A B. Chodzenie w klęku prostym w przód. Chód w klęku prostym w przód, w tył i w bok. Ryc jedenaście dwadzieścia dwa C E. Chodzenie w klęku prostym w tył, D E w bok. jedenaście pięć sześć. Klęk jednonóż. To ostatnia pozycja w sekwencji zmiany pozycji z klęku prostego do pozycji stojącej. W celu wykonywania wszystkich ćwiczeń w tej pozycji pacjent winien klęczeć tak na prawej, jak i na lewej kończynie dolnej. Przejście z klęku prostego do klęku jednonóż wymaga od pacjenta przeniesienia ciężaru ciała z obu kończyn na jedną z nich z równoczesnym ruchem kończyny nieobciążonej ciężarem ciała i utrzymaniem równowagi. To czynność zwiększająca możliwości równoważne pacjenta, poprawiająca koordynację i zwiększająca zakres ruchu i siłę mięśniową.
W celu wzmocnienia mięśni tułowia i kończyn dolnych posłuż się tak technikami stabilizującymi, jak i uruchamiającymi przeniesienie ciężaru ciała w przód na kończynę dolną wykroczną. Ułatwia zwiększanie zakresu ruchu zgięcia grzbietowego stawu skokowego. Przyjęcie pozycji wyjściowej z klęku podpartego z pozycji stojącej. Ćwiczenia równoważne. Przeniesienie ciężaru ciała na kończynę dolną zakroczną z wydłużeniem tułowia. Przeniesienie ciężaru ciała na kończynę dolną wykroczną. Wstawanie. Ryc jedenaście dwadzieścia trzy A B. Zmiana pozycji z klęku prostego do klęku jednonóż. Ryc jedenaście dwadzieścia cztery A C. Ćwiczenia równoważne i przeniesienie ciężaru ciała w pozycji klęku jednonóż. A. Opór na miednicy. B. Opór miednicy i kończyny dolnej wykrocznej. C. Opór kończyny górnej i głowy w celu uzyskania wydłużenia tułowia. Ryc jedenaście dwadzieścia pięć A B. Przejście z klęku jednonóż do stania. jedenaście pięć siedem. Przejście z pozycji podporu na rękach i stopach, czyli pozycja niedźwiedzia, do pozycji stojącej i powrót do pozycji wyjściowej. Czynność ta wykonywana jest głównie przez osoby, których stawy kolanowe muszą być utrzymywane w stałym wyproście. Na przykład to sposób przechodzenia z pozycji stojącej na podłogę lub przejście z podłogi do pozycji stojącej dla pacjentów noszących długie ortezy na obu kończynach dolnych lub pacjentów z obustronnymi protezami kończyn dolnych po amputacjach przeprowadzonych powyżej stawu kolanowego. Wykorzystanie tej pozycji wymaga pełnej elastyczności mięśni kulszowo-goleniowych. Ryc jedenaście dwadzieścia sześć A C. Przejście z pozycji stojącej na podłogę i z powrotem. A B. Oporowanie przez miednicę. C. Prowadzenie ruchu przez miednicę. Pacjent po amputacji lewej kończyny dolnej. jedenaście pięć osiem. Ćwiczenia w pozycji siedzącej. Siad prosty. To pozycja funkcjonalna do wykonania czynności w łóżku, jak na przykład jedzenie i ubieranie się. W celu poprawy możliwości równoważnych pacjenta w tej pozycji wykorzystaj wszystkie techniki stabilizacyjne. Pacjent potrafi usiąść w siadzie prostym, na macie. To bezpieczna pozycja wyjściowa, by samodzielnie prowadzon-, do, do samodzielnie prowadzonych ćwiczeń równoważnych. To również dobra pozycja do zwiększania siły mięśni tułowia i kończyn górnych. W pozycji tej odpowiednie są wszystkie ćwiczenia wzmacniające. Pacjent może ćwiczyć wszelkie podnoszenia na kończynach górnych niezbędne do zmian pozycji. Przyjęcie pozycji wyjściowej z leżenia bokiem, z leżenia tyłem. Ćwiczenia równoważne z podparciem i bez podparcia na kończynach górnych. Unoszenie tułowia na kończynach górnych z oporowaniem miednicy i łopatek, z oporowaniem kończyn dolnych. Chód na pośladkach w przód i w tył. Ryc jedenaście dwadzieścia siedem A D. Ćwiczenia w siadzie prostym. A. Stabilizacja. B. C. Unoszenie tułowia, opór na miednicy. D. Unoszenie tułowia, opór na łopatkach.
Ryc jedenaście dwadzieścia siedem E I. Ćwiczenia w siadzie prostym E F. Unoszenia tułowia, oporowania przez kończyny dolne G H. Unoszenie tułowia, oporowanie wzorców reciprokalnych kończyn dolnych i chód na pośladkach w przód. Siad ze zgięciem stawów kolanowych krótki. Właściwe wykorzystanie kończyn górnych podczas różnego rodzaju aktywności wymaga jak największej kontroli tułowia. Pacjenci w celu sięgnięcia po jakiś dalej umieszczony przedmiot potrzebują dobrej stabilizacji tułowia połączonej z odpowiednią ruchomością tułowia stawów biodrowych i kończyn górnych. Osoby z problemami kręgopochodnymi mogą nauczyć się stabilizować kręgosłup i poruszać stawami biodrowymi w czasie czynności sięgania kończynami górnymi. Pacjenci winni ćwiczyć w czasie siadu na boku, łóżku, na brzegu łóżka, siedzenia na krześle czy przebywania na macie. Ćwiczenia statyczne w siadzie krótkim zwiększają stabilność tułowia i stawów biodrowych. Ćwiczenia dynamiczne poprawiają ruchomość tułowia i stawów biodrowych. Oporowanie silnych kończyn górnych wywoła promieniowanie pobudzenia do osłabionych mięśni tułowia i stawów biodrowych. Połączenie technik statycznych i dynamicznych pozwoli pacjentowi połączyć stabilizację ruchem. Ryc jedenaście dwadzieścia osiem A B. Przejście z pozycji leżenia bokiem do siadu krótkiego. Przyjęcie pozycji z leżenia bokiem. Oporowanie koncentrycznej pracy mięśni pacjenta podczas przechodzenia do pozycji siedzącej. Oporowanie pracy ekscentrycznej podczas przechodzenia do pozycji leżącej. Ryc jedenaście dwadzieścia dziewięć. Stabilizacja w siadzie krótkim. Ćwiczenia równoważne. Wykorzystaj stabilizację zwrotną lub stabilizację rytmiczną w celu zwiększenia stabilności tułowia. Oporuj przez obręcz barkową, miednicę i głowę. Z i bez podporu na kończynach górnych. Z i bez podporu na kończynach dolnych. Ryc jedenaście dwadzieścia dziewięć. Stabilizacja w siadzie krótkim. Ryc jedenaście dwadzieścia dziewięć C. Stabilizacja na piłce terapeutycznej. Ryc jedenaście trzydzieści. Ćwiczenia tułowia w siadzie krótkim. A B. Opór na łopatce. Ćwiczenia tułowia. Zastosuj dynamiczną zwrotność ciągłą wolną i kombinację skurczów izotonicznych, by zwiększyć siłę i koordynację mięśni tułowia. Oporuj przez łopatki lub wykorzystaj kombinację choppingu i liftingu w celu zwiększenia promieniowania pobudzenia. Zgięcie i wyprost tułowia, sięganie w przód, na boki z ruchem powrotnym wymaga to zgięcia stawów biodrowych, wyprostu ruchów bocznych i rotacji tułowia z jednoczesnym utrzymaniem stabilnej pozycji. Poruszanie się. Ćwicze, ćwiczenie to uczy dynamiki w pozycji siedzącej z jednoczesnym ćwiczeniem mięśni miednicy i stawów biodrowych. W przód i w tył, z jednej strony w drugą.
Ryc jedenaście trzydzieści C E. Ćwiczenia tułowia w siadzie krótkim C. Zgięcie z trakcją w osi kończyn górnych D. Chopping E. Z przemieszczeniem się w przód z oporem miednicy. jedenaście pięć dziewięć. Mostek. W pozycji leżenia tyłem ze zgiętymi stawami kolanowymi pacjent wykonuje ćwiczenia z obciążeniem stóp ciężarem ciała, ale bez ryzyka upadku. Uniesienie miednicy z podłoża w tej pozycji ułatwia przemieszczanie się i ubieranie w łóżku. Praca w tej pozycji wymaga od pacjenta selektywnej kontroli nad zginaczami dolnej części tułowia i mięśniami kończyn dolnych. Pacjent musi utrzymywać zgięcie stawów kolanowych w czasie prostowania stawów biodrowych i pchania stopami na podłoże. Podczas odpychania się kończynami górnymi od materaca wykonywane są ćwiczenia górnej części tułowia, odcinka szyjnego i kończyn górnych. W celu poprawy siły mięśniowej i stabilizacji w obrębie tułowia i kończyn dolnych oporuj koncentryczną, ekscentryczną i statyczną pracę mięśni. Przyjmowanie pozycji leżenia tyłem ze zgiętymi kończynami dolnymi. Jeśli pacjent nie potrafi przyjąć tej pozycji samodzielnie, przejdź do tej pozycji z leżenia bokiem ze zgiętymi stawami biodrowymi i kolanowymi. Toruj ruch przez stawy kolanowe, miednicę lub przez obie te części ciała równocześnie. Zaczynając od pozycji leżenia tyłem, prowadź i oporuj bilateralny wzorzec zgięciowy stawów biodrowych ze zgięciem stawów kolanowych. Stabilizacja pozycji. Wykorzystaj aproksymację w osi kości udowej w kierunku miednicy i w połączeniu z oporem statycznym. Wykorzystaj aproksymację przez kość udową w kierunku stóp w połączeniu z oporem statycznym. Oporuj statycznie bez aproksymacji. Ryc jedenaście trzydzieści jeden A B. Leżenie przodem ze zgiętymi kończynami dolnymi. A. Stabilizacja. B. Rotacja dolnej części tułowia. W celu poprawy stabilizacji tułowia i kończyn dolnych zastosuj na kończyny dolne opór w połączeniu z aproksymacją. Zastosuj opór we wszystkich kierunkach. Opór prowadzony w skośnych zwiększy aktywność mięśni tułowia. Wraz ze wzrostem siły pacjenta zmniejsz stopień aproksymacji. Oporuj obie kończyny dolne jednocześnie lub każdą z nich osobno. Oporuj obie kończyny dolne w tym samym kierunku, a w czasie pracy z każdą kończyną dolną z osobna zastosuj opór w przeciwnych kierunkach. Rotacja dolnej części tułowia w pozycji leżenia tyłem ze zgiętymi kończynami dolnymi. Ruch rozpoczynają kończyny dolne, przemieszczając się wzdłuż skośnej w dół dystalnie w kierunku podłogi. Gdy stawy biodrowe wykonają pełną, pełną rotację, zaczyna skręcać się miednica. W dalszej kolejności dochodzi do skrętu kręgosłupa. Mięśnie brzucha zabezpieczają kręgosłup przed nadmiernym pogłębieniem lordozy lędźwiowej. Powrót, powrót do pozycji wyjściowej odbywa się przez odwrócenie kolejności powyższych ruchów. Na początku następuje Deformacja kręgosłupa, potem dochodzi do zmniejszenia rotacji miednicy i stawów biodrowych. Ważnym elementem jest poprawna czynność czasowa tej czynności. Należy ograniczyć zakres ruchu kończyn dolnych w zależności od zdolności pacjenta do kontrolowania czynności ruchowej. Rycina jedenaście trzynaście, jedenaście trzydzieści jeden b przedstawia sposób przyłożenia oporu na kończyny dolne w czasie powrotu do pozycji wyjściowej z jednoczesną rotacją tułowia w stronę prawą. Do nauki ruchu i zwiększenia siły mięśniowej można wykorzystywać techniki kombinacji skurczów izotonicznych i dynamiczną zwrotność ciągłą, czyli wolność. Wolną. Ryc jedenaście trzydzieści dwa A D. Mostek obunóż w pozycji leżenia tyłem. Mostek. Stabilizuj miednicę, oporując ruchy we wszystkich kierunkach. Oporowanie do dołu i oporowanie do góry, od góry. Rozpocznij ruch jedną stroną miednicy. Oporuj statycznie i dynamicznie rotację miednicy. Przesuwaj miednicę bocznie w prawo i lewo. Wykorzystaj kombinację skurczów izotonicznych w celu zwiększenia kontroli antygrawitacyjnej przez pacjenta. Uwaga! Podczas uniesienia miednicy obserwuj i kontroluj ustawienie lędźwiowego odcinka kręgosłupa. Ryc jedenaście trzydzieści trzy. Mostek jednonóż. Ryc jedenaście trzydzieści cztery. A B. Mostek z podparciem na kończynach górnych. Inne czynności w czasie mostka. Wykonywanie kroków na miejscu. Chód na stopach osobno razem do boków, na zewnątrz w kierunku wyprostu i z powrotem. Mostek jednonóż. Mięśnie brzucha utrzymują poziome ustawienie miednicy. Mięśnie stawu biodrowego, kończyny dolnej, podporowej zabezpieczają przesunięcie miednicy w bok. Im bardziej uniesiona kończyna dolna pacjenta przesunie się w stronę wyprostu lub odwiedzenia, tym mocniej muszą pracować mięśnie kończyny dolnej podporowej. Mostek z przeniesieniem cięż, cięż, części ciężaru ciała na kończyny górne. Ryc jedenaście trzydzieści pięć. A B. Mostek z podporem na przedramionach. Ryc jedenaście trzydzieści sześć. A B. Mostek z podporem na przedramionach i jednej kończynie dolnej. jedenaście sześć. Przykłady kliniczne aktywności na materacu. Pacjent jeden. Ograniczenie zakresu ruchu prawego stawu ramiennego. Ryc jedenaście trzydzieści siedem C A A C A. Ukazanie stopnia ograniczenia zakresu ruchu w prawym stawie ramiennym. B C. Technika napięcia rozluźnienia dla skróconych mięśni prostowników i przywodzicieli zlokalizowanych po stronie grzbietowej stawu ramiennego. Opór przyłożony dla wzorca wyprost, odwiedzenie, rotacja wewnętrzna z zablokowaną pozycją łopatki. C. Mobilizacja prawego stawu ramiennego z wykorzystaniem ćwiczeń pośrednich. Obrót tułowia względem unieruchomionego prawego stawu ramiennego.
Ryc jedenaście trzydzieści siedem D G. Pacjent jeden. Ograniczenie zakresu ruchomości prawego stawu ramiennego. D. Pośrednia mobilizacja stawu ramiennego w kierunku zgięcia przez ruchy miednicy w tył i do dołu. E. Przeniesienie ciężaru ciała na prawą kończynę górną. Oporowanie lewej kończyny górnej wywołuje irradiację do niesprawnej kończyny górnej. F. Uruchamianie prawego stawu ramiennego. G. Wzmacnianie siły mięśniowej i uruchamianie stawu ramiennego w pozycji stojącej. Pacjent dwa. Częściowe porażenie dwukończynowe w fazie podos-, podostrej. Ryc jedenaście trzydzieści osiem. A. Obracanie, irradiacja do mięśni dolnej części tułowia i mięśni stawu biodrowego. B. Mostek. Ryc jedenaście trzydzieści osiem. C G. Pacjent dwa. Częściowe porażenie dwukończynowe, faza podostra, C D, sta-, siad prosty, unoszenie tułowia i przenoszenie ciężaru ciała, E G, przejście z podłogi na krzesło lub wózek. Pacjent trzeci. Zesztywniając-, zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa. Ryc jedenaście trzydzieści dziewięć. A. Mostek. B. Mostek połączony z w sta-, w stronę prawą. C. Lifting w klęku prostym. Z Z S K. Odmiana reumaty-, reumatycznego zapalenia stawów dotyczącego kręgosłupa. Schorzenie to dominuje wśród młodych osobników płci męskiej. Powoduje ból i uczucie sztywności w wyniku zapalenia stawów krzyżowo-biodrowych, międzykręgowych i stawów żebrowo-kręgowych. Etiologia choroby jest nieznana. Pacjent czwarty. Częściowe porażenie czterokończyniowe z uszkodzeniem splotu ramiennego. Ryc jedenaście czterdzieści. A D. A B. Leżenie bokiem i siad bokiem. C D. Stabilizacja tułowia w pozycji siedzącej. Ryc jedenaście czterdzieści E I. Pacjent czwarty. Częściowe porażenie czterokończynowe z uszkodzeniem splotu ramiennego. Ćwiczenia na materacu. Ryc jedenaście czterdzieści J M. Pacjent czwarty. Częściowe porażenie czterokończynowe z uszkodzeniem splotu ramiennego. Pozycja stojąca, ćwiczenia na poręczach.